Pogoda marzenie. Mm. Jak widzicie, jezioro zamarznięte. Zaraz pójdziemy do mnie, bo tu jestem troszkę koło siebie i zobaczymy, jak tam, co się stało z rekuperatorem przy tych minusowych temperaturach. W tej chwili mamy jakieś minus piętnaście, już od paru dni zresztą. Dzisiaj jest wspaniała pogoda, taka właśnie gdzieś na jakiś spacer. Słoneczko świeci. Troszeczkę czuć ten chłód, ale już człowiek się przyzwyczaił i nie ma jakiegoś tam takiego dużego problemu z tym. Luna, chodź tutaj. Chodź tu, Luna. Pamiętajcie, jeziora są bardzo niebezpieczne dla wszystkich tych, którzy teraz się gdzieś by wybierali. Nie wchodźcie na lód gdzieś troszkę dalej, ze względu na to, że ten śnieg, który leży na wierzchu, zrobił coś takiego, że pod spodem jest bardzo cienki lód. Ja tutaj sprawdzałem takim, taką pilśnią, jak to się nazywa po naszemu. Dosłownie raz się stuknie i pęka, znaczy przebija się ta pilśnia. Widzicie, Luna teraz straciła jak gdyby stabilność, nie wie, co się dzieje, bo pod nią się zarywa ten śnieg. Tam pod spodem jeszcze jest lód, ale on jest słaby, więc dla wszystkich tych, którzy tam by się gdzieś wybierali, to uważajcie na te jeziora. Pomimo, że wygląda to, że jest lód, to nie chodźcie, przynajmniej jeszcze na razie. A jak przyjdzie ocieplenie, to żeby jakaś tragedia kogoś tam nie spotkała. Ja wszedłem tutaj, ale jestem też z brzegu, sprawdziliśmy, tu z brzegu można chodzić, nawet w razie czego, gdyby się tu załamało. Ja znam zresztą ten brzeg, więc wiem, gdzie, w którym miejscu jest głęboko, więc tutaj nawet jakbym wpadł, to miałbym tam, nie wiem, pięćdziesiąt siedemdziesiąt centymetrów tylko i dno. Ale tak na marginesie dla wszystkich tych, uważajcie na to. Dobra, nie ma co tutaj ten, pogoda jest ogólnie super i idziemy zobaczyć, co tam się stało przy tych minusowych temperaturach z moją rekuperacją. Spacer zaliczony. Jak widzieliście, pogoda fajna, naprawdę bardzo fajna. I jesteśmy przy rekuperatorze. Zobaczcie, co z nim się stało. Zamarzł zupełnie, znaczy no może nie zupełnie, ale wszystko tutaj jest zamrożone. Nie wiem, czy to się odmraża, czy nie. Ja ogólnie, summa summarum, zmniejszyłem na minimalne jakby nadmuch. Minimalny mam tutaj dosłownie, nie wiem, nie wiem ile to w metrach, ale jest tylko, tylko mi tam leciutko dmucha. Ze względu na co? A no zaraz Wam pokażę, jakie mam temperatury na wyciągu, czyli wywiewie i na nawe, nawiewie, czyli dużą różnicę mam po prostu tam.
I tyle. To zamykamy. Ja tutaj próbowałem już puścić nadmuch na maks, na maksa, żeby tym ciepłym powietrzem to troszeczkę jak gdyby rozbić. Nie wiem, jest tam ta chyba grzałka, bo to jest grzałka, się domyślam, która powinna rozmrażać ten rekuperator, ale czy tam mam coś źle ustawione, ten czas rozmrażania albo te stopnie, że to tego nie rozmraża. I wczoraj zaglądałem, dzisiaj z rana zaglądałem i teraz jest to samo. Nie mówiłem Wam, puściłem na maksa, myślę, tak jak się robi przewietrzenie w chałupie, żeby to yy, więcej ciepłego powietrza mi poszło i może to rozmrozi. Niestety nie ma żadnej reakcji, tylko jedna reakcja jest. No, w domu jest o dużo zimniej. Ze względu na to, że temperatura, która jest pokazywana tam właśnie na tych zdjęciach, które Wam pokazałem, yy, wywiewu jest dwadzieścia dwa przecinek trzy, a nawiewu jest czternaście piętnaście. Nie jest to jakby odczuwalne, gdy jesteście pod tym, pod tym nawiewem, pod anemostatem nawiewnym, ale w całej chałupie, ogólnie summa summarum, w ciągu pół godziny, godziny temperatura spada o stopień półtorej, co automatycznie znowu włącza pompę ciepła, żeby znowu tam chochlowała i biła, bo ten, ten no sensys, czy jak tam się nazywa, pokazuje, że jest za niska temperatura. Także przy takich dużych mrozach, jak było tutaj dwadzieścia do dwudziestu pięciu stopni na minusie, teraz mamy już tylko piętnaście, a ponoć dzisiejsza noc będzie ostatnia taka i później będzie trochę cieplej, to, to nie wiem, może mam źle coś poustawiane, ale w każdym bądź razie wymiennik sobie zamarzł, działa, ale ta sprawność chyba bardzo, bardzo mocno spadła, dlatego ja ustawiłem teraz tylko minimalne, aby były tylko przypływy minimalne, żeby tam troszkę dmuchało mi tego środka, ale żeby, żeby po prostu nie wychładzało pomieszczenia w środku. Za chwilę Wam też pokażę jeszcze temperaturę, jaką mam i co zrobić, żeby na przykład się pochwalić, że mam wyższą. Jesteśmy przy termostacie. Yy, za chwilę Wam pokażę, jaka jest temperatura. Ona już trochę wzrasta. Przed chwilą była dwadzieścia dwa i dwa. Teraz jest dwadzieścia dwa i cztery. Zrobimy zbliżenie. No, nie wychodzi tym aparatem to najlepiej mi, ale może będzie wszystko widać. Zobaczcie, jest dwadzieścia dwa i cztery. Tu jest godzina. Mam nadzieję, że to będzie widać. Jak nie, to Wam yy, powiem. W każdym bądź razie jest czternasta coś tam.
Jak się nie mylę. Zadano dwadzieścia jeden i pół ze względu na to, że ja tak sobie ustawiłem dopiero od piętnastej godziny mam na dwadzieścia dwa ustawioną i wtedy mm, podbija mi. A teraz Wam pokażę, co można na przykład zrobić, chcąc kogoś okłamać. Czyli, bo wiecie, te internety, te wszystkie filmy i te wszystkie kombinacje, które można, to można zawsze oszukać, tak? Mieliśmy przed chwilą dwadzieścia dwa i dwa, no, no nie wiem, z dwie minutki temu. Teraz mamy dwadzieścia dwa i cztery. Ja może zrobię zdjęcie i wtedy Wam to pokażę. A teraz zobaczcie, prosty myk. Weźmiemy sobie coś takiego i postawimy tutaj. Ja zaraz tylko jeszcze sprawdzę dokładnie, która jest godzina i ile nam zajmie czasu to, żeby potem zabrać świeczkę na przykład i pokazać, jaką mamy temperaturę w mieszkaniu. Minęło dwie minuty, świeczka już zabrana. Zobaczcie teraz, co pokazuje nam ten termostat. dwadzieścia cztery stopnie, prawda? Już jest dwadzieścia dwa zadana, się zwiększyła, bo, bo tak jak Wam mówiłem, tam od piętnastej chyba mam dwadzieścia dwa, podwyższoną temperaturę. Po co to pokazuję i chciałem zobrazować, bo to można zrobić jeszcze szybciej. Można wziąć suszarkę do włosów i momentalnie tam dziesięć dwadzieścia sekund i będziecie mieli zaraz taką temperaturę. Żeby każdy zrozumiał, że po prostu ktoś może w internetach oszukiwać. To jest tak samo jak na forach różnych, tak samo jest w filmach różnych tam tych. Pokazują to, co chcą Wam pokazać, albo tak, żebyście myśleli, że jest super, zarąbiaszczo i, i w ogóle, nie? Tak jak u mnie widzieliście, rekuperacja zamarzła i zamarzła. No co zrobię? Mógłbym tego nie pokazywać i powiedzieć super. No, ogólnie mógłbym napisać do producenta tego, pogadać, słuchajcie, zapłaćcie mi parę złotych, to ja was pochwalę. Nie no, zresztą każdy chyba wie, jaką mam tą najtańszą rekuperację, taką jedną z najtańszych. Nie wiem, jak się sprawują te inne, lepsze, droższe w takich bardzo właśnie niskich temperaturach. Mój rekuperator niestety nie sprawuje się dobrze, dlatego chodzi tylko na minimalnych obrotach. Może dlatego, no po prostu nie chcę, żeby wyziębiała mi ta rekuperacja chałupę, bo to wychodzi tak, jakbym sobie na dziesięć minut drzwi otworzył i tam wpuszczał niby świeże powietrze. Dlatego chodzi tylko na takim minimalnym biegu, najmniejszym jaki jest możliwy. A ja mam zmieniony jeszcze włącznik, także tam tylko, tylko. Tutaj te przepływy są chyba bardzo minimalne, bo tylko, tylko tam czuć, że coś leci. I tyle, no już mamy nawet dwadzieścia cztery i trzy stopnie, także słuchajcie, pompa jest the best.
Na marginesie, każde ogrzewanie jest fajne, jeżeli y, sprawdza się i przede wszystkim nie jest awaryjne, nie macie z nim problemów. Czy to będzie pompa, piec jakiś elektryczny, y, ekogroszek, węgiel, drewno, pelet itp. itd. Gaz, czy to nawet ropa, y, czy co by tam nie było. Najważniejsze, żeby działało i żeby Wam się nie psuło, szczególnie w takich momentach jak te parę dni, które były bardzo mroźne i bardzo chłodne. Także kończymy tym optymistycznym akcentem, jak można czasami komuś powiedzieć, że jest super, a wcale tak być nie musi, tylko tak to można przedstawić na filmie. Na razie, trzymajcie się. Miłego wieczoru.